Hej, hej, cześć, jestem Krzysiek, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj zrobimy coś troszkę innego niż zwykle. Nie zajmiemy się komputerami, zajmiemy się czymś około, ponieważ komputer to elektronika, ja trochę lubię w elektronice, bo lubię w komputerach, a ponieważ rozkręcam kanał, potrzebowałem dodatkowego oświetlenia i jak to ja, no przecież szukam okazji w internecie, żeby kupić fajne oświetlenie w dobrej cenie i tak przeglądając różne rzeczy znalazłem takie fajne dwa światełka. Super sprawa, nie? Tylko takie światełko normalnie, teoretycznie, jedno, kosztuje około 240-50 zł. Takie są ceny, jak widać tutaj na ekranie. Ale ja, jak to ja, oczywiście zwietrzyłem okazję, znalazłem dwie sztuki tych światełek za 50 zł. Nie jedno za 50, dwie za 50, czyli wyszło mi jedno za 25. No oczywiście, no jakby nie mogło być inaczej. Są to oczywiście uszkodzone światełka. Oczywiście nie omieszkałem ich zakupić i sprawdzić, co z nimi jest nie tak.
Kanał YouTube to się nazywa Informatyk.Support.
W opisie na Allegro była taka informacja, że po podłączeniu kabla z tyłu zapala się oto kółeczko, ale nic nie działa. Lampa się nie świeci. Podłączam tutaj mierniczek, żeby zobaczyć, czy on coś pobiera, czy on nic nie pobiera. Pach. Startuje mi. Pobiera 5 V, ale 0 amperów. Brak życia. Jest trochę śrubek. Jest co odkręcać.
Kręcę, kręcę śrubki, światło się otwiera.
Wszystko się otworzyło. Tu jest taka pianka i jest odbijająca światło płaszczyzna, a dookoła jest pasek LED. Jest płytka fajna z przyciskami. Ciekawe, czy same diody są sprawne.
Nawet wszystkie diody LED. Nie wiedziałem, czemu lampa nie daje światła. Wszystko, co przyszło mi do głowy, sprawdziłem. Informatyk.Support bardzo się starał, ale nic nie mógł znaleźć, po czym myśl go oświeciła i zobaczcie, co sprawiła. Yeah!
Ale numer. Chyba jednak zostałem oficjalnie zrobiony w balona. Tego się nie spodziewałem. Jeszcze nie przetestowałem, ale pewne puzzle zaczęły mi się w głowie układać w całość. Patrzcie. Tu jest główna linia zasilania, która idzie tędy. O, tutaj idzie sobie. I to, co mnie tutaj tak wcześniej tknęło, ale jakoś tak do końca nie dotarło. Z tej głównej linii zasilania idzie prosto zasilanie na taśmę LEDową.
która jest potem w tych lampach, ale te taśmy są na 24 V. To mnie już trochę tknęło, no ale myślałem, dobra, może to jakiś jest mądry system, gdzieś tu sobie negocjuję, za chwilę się podniesie to napięcie po włączeniu. W końcu jest port USB-C, nie? Jeżeli jest port USB-C, te porty no spokojnie mogą wyciągać 24 V po negocjacji. Tylko tak cały czas się zastanawiałem, co tutaj negocjuje te 24 V. Tak naprawdę zasilanie jakieś tam dociera szczątkowe na ten sterownik. W każdym razie to wygląda tylko jakiś kontroler LEDowy. Poza tym mamy tylko regulator napięcia, który przyjmuje chyba 5 V, jak patrzyłem tutaj w datasheetie, do iluś tam daje radę więcej. I daje 3,6 właśnie na ten układzik do sterowania. No taki widać jest potrzebne mu napięcie do sterowania. Właśnie, i tutaj stąd całe nieporozumienie. Standardowo port USB-C no, zaczyna na 5 V. I potem ewentualnie negocjuje sobie jakieś wyższe napięcie. Więc ja tutaj uparcie dawałem te 5 V na port USB-C. Próbowałem mądrzejszą ładowarkę podpiąć, to w ogóle się nie załączało nic. Więc wziąłem zwykły USB kabelkiem USB-C, no i tak się świeciło, jak widzieliście, tak jak w opisie usterki na aukcji, w której to kupiłem. I taki sam miałem objaw, więc szukałem usterki. Ale tak jak mówię, 24 V. Próbowałem podawać napięcie bezpośrednio na taśmę, żeby sprawdzić, czy coś się z tą taśmą nie dzieje z kabelkami i się nie świeciła, więc no dałem te 24 V. I patrzcie, na taśmę. Jeszcze nie wiem jak całe urządzenie. Włączam zasilacz, tutaj na czerwony plus, tutaj minus i o, pięknie. Ewentualnie na drugą fazę, drugi rząd się świeci. Właśnie. Co zobaczyłem po tym, jak to zrobiłem? Ponieważ tak mnie to tknęło, no dobra, działa taśma, no ale może sobie negocjuję. A gdzie tam? Gdzie tam sobie negocjuję? Przejdę tutaj, nie wiem, czy to będzie widać na telefonie. Na wspaniałą stronę Ulanzi sobie wszedłem i tak sobie patrzę, co tu jest. Lampa 250 zł. Już powiem, że nie mam pojęcia za co. Płaci się za markę, tutaj nic w tym urządzeniu nie ma takiego. I tak sobie przeglądam specyfikację, szukałem jednej konkretnej rzeczy. No i żeby było ciekawiej, tą rzecz znalazłem. Patrzcie, zasilanie. Ładnie, pięknie. USB-C, 5 V, 2 ampery. Ciekawe, nie wiem bardzo, o co tu chodzi. Ponieważ dołączony zasilacz ACDC USB typ C na wejściu 100-240 V, 0,6 A, na wyjściu 24 V 1 A. Oni dołączają tutaj jakiś zasilacz z końcówką USB-C, która daje 24 V. Dlatego to od razu świeci, a sterownik, kiedy niego przygasza to te LEDy i przygasza te LEDy, regulując MOSFETami, jaki prąd idzie. Poza tym, że tutaj już jak szukałem, to jeszcze sobie wszedłem gdzieś na Allegro i jeszcze taki fajny jest tutaj kwiatek, patrzcie.
Fajny kwiatek od sprzedawcy, który widać jest świadomy. Może wy byliście świadomi, jak to oglądaliście, uznaliście, że czego on tego nie wie, czego szuka usterki, właśnie. Więc tak, co my tu mamy napisane? Coś tam lampa, bla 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 bla, VG. Wykorzystuje zasilanie sieciowe. W komplecie znajduje się zasilacz 24 V 1 A z kablem o długości około 200 cm, zakończony z drugiej strony portem USB. No, po prostu. A jeszcze, żeby było ciekawiej, jakby ktoś miał wątpliwości, lampy nie należy podłączać do tabletów, laptopów czy komputerów stacjonarnych, tak, bo tam jest 5 V. A dołączony do lampy zasilacz sieciowy nie powinien być stosowany do zasilania innych urządzeń. Co to za USB-C? Coż oni narobili? Niewłaściwy dobór parametrów napięcia, voltów i natężenia amperów prądu może skutkować trwałym uszkodzeniem sprzętu. USB-C, szukam usterki. Sprzedawca nie wiem skąd te lampy miał, jakichś zwrotów z Amazona czy tam cokolwiek innego. Dostał, podłączył pod ładowarkę swoją od telefonu lub jakąś inną power delivery nawet, która by teoretycznie mogła dać 24 V bez żadnego problemu, tylko trzeba je wynegocjować. A to genialne urządzenie tego nie negocjuje. Dobra, sprawdzimy teraz moje teorie w praktyce. Jak bum cyk cyk, jeszcze tego nie sprawdzałem, ale po prostu po tym wszystkim, co zobaczyłem, jestem tego pewny. No, tutaj masa. Plusik. Trzyma, solidnie trzyma. Lepiej nie musi. Genialna elektronika. Napięcie wchodzi dodatnie. Tutaj to jest główne zasilanie. Tu rezystorkiem idzie na drugą stronę, dzięki czemu się ten pierścień z LEDów tylko świeci. Tu jest dioda Zenera, ale ona jest zabezpieczająca. Tutaj jest regulator napięcia, który zasila kontroler LED, który obsługuje te wszystkie guziki z tyłu, które pozwalają przyciemniać, przygaszać, zmieniać temperaturę barwową i tak dalej. I tak, całe napięcie idzie na taśmę i z taśmy przez MOSFETy. Ten kontroler reguluje MOSFETy, dzięki temu tam zmienia się natężenie, barwa i tak dalej. To wszystko tutaj sobie wraca do minusa. Tyle. Cała filozofia tego urządzenia. Niestety nie ma to żadnego układu power delivery ani nic takiego, które by to regulowało i pozwalało sobie faktycznie wynegocjować. Pewnie taki był zamysł fajny. USB-C będzie sobie tutaj pobierać, no i port został, ale co z tego. Trzeba przetestować, czy ja miałem rację. To, że się zaświeci, no jestem prawie pewny jeszcze. Jak będzie sterowanie w pełni działało, to już w ogóle będzie. Ale dobra. Mam ustawione 24 V, pół ampera. Sterowanie.
I teraz tak, uwaga, czy się iskry sypną? 3, 2, 1, go! Patrzcie, jak się ładnie świecą LEDy, które się ledwo jarzyły. Uwaga, włączamy 3, 2, 1, go! Naprawione! Niesamowite! Patrzcie, mogę zmniejszyć natężenie światła. To było kupione jako uszkodzone na Allegro. O, proszę bardzo. Zmieniam natężenie. Co tu jeszcze się zmienia? To się chyba barwę zmienia. O, teraz na białe przełączyły się MOSFETy z tyłu. Z jednego na drugi. Bach! A teraz mam chyba, teraz mam łączone, mieszane. A teraz mam tylko ciepłe, tylko zimne i łączone. No i tu jeszcze jest jakiś timer. O, bach, tu jakiś timer, nie wiem do czego on służy, zmieniają się jakieś nastawy, pewnie się samo wyłączy po jakimś czasie. Tak jak mówiłem, prosta konstrukcja, kontroler włącza raz jeden MOSFET, raz drugi, jeden MOSFET kontroluje jeden kolor, drugi drugi, ewentualnie załącza oba, żeby było mieszane światło i zmniejsza ewentualnie pobór prądu na tak jakby powrocie na minusie, dzięki czemu zmienia się jeszcze jasność. Tak to wygląda. Po prostu niesamowite. Dobra, tak żeby jeszcze nie było, tak w celach demonstracyjnych częściowo złożyłem tą lampę bez plecków, bo tutaj kabelki na razie nie chcę przyciąć. Uwaga, na razie się zapaliła tutaj oblamówka i widzieliście, jaki będę teraz oświetlony? Tak to jeszcze nie byłem. Więc mam lampki po 25 zł, tylko muszę do nich zasilacze skombinować. O, kolor biały, żółty, nie, to był mieszany, to jest żółty ciepły. Maksimum, albo można się leciutko doświetlić, proszę. Powiem, że nawet lampki pewnie dadzą radę, bo widzę, fajne to światło jest, odpowiednio ustawi, będę przedmioty doświetlał i tak dalej, ale w balona ludzi robią z tym USB-C, no. Fajny niby sprzęt, niby taka fajna firma ta ULANZI, ona parę ma ich fajnych takich statywów, innych cudów. Akurat nie mam, bo ceny mają właśnie odpowiednie. I takie lampeczki, no po 250 zł za taśmę LED w plastikowej obudowie, no dobra, liczy się pomysł. Ale z tym USB-C, no trochę przegięli. Mogli dać zwykłą wtyczkę albo dołożyć jakiś układ negocjujący to zasilanie. Dobra. Taka jeszcze mała dogrywka przy samym montażu. Z tego wszystkiego wynikł taki jeszcze mały feature. Do lampy wlutowałem sobie zasilacz 24V. Podłączę. Lampa działa, ale jest fajny feature jeszcze. Patrzcie. Biorę kabelek USB-C. W ten stary port USB-C go wpinam. Biorę drugą lampę. Drugi koniec tego kabla wpinam w drugą lampę.
I teraz tak. Jeden zasilacz jest w gniazdku od tej lampy. Świecą się kółeczka na obu. Mogę tą zapalić i mogę tą zapalić na jednym zasilaczu. Połączone kablem USB-C na jednym zasilaczu. Taki feature całkiem przypadkowy. Jeden zasilacz zasila obie lampy. W obu działa oczywiście o sterowanie i kolory, i jasność i wszystko inne bez żadnych problemów. Troszkę jestem prześwietlony. Sorry, ale to jest troszkę spontaniczne oświetlenie. Tyle chciałem w ramach dogrywki powiedzieć. Producent po prostu tutaj przyoszczędził, chciał przybajerzyć, że sprzedaje lampy z USB typu C. Dobra. Dzięki za obejrzenie. Super, że jesteście ze mną. Jest nas na kanale w tej chwili o tyle osób, 403. Jak zasubskrybujesz kanał, będzie nas więcej. Na to liczę. Jak się podobało, dawajcie łapki w górę. Jak się nie podobało, komentujcie. Tak czy siak. Fajnie będzie jakaś interakcja. Zapraszam was na kolejne filmy. Będziemy dalej tutaj rzeźbili. Albo komputery, albo czasami takie cuda. Takie kwiatki. No po prostu jestem w szoku. Na razie, cześć.
Kanał YouTube, to się nazywa Informatyk. Support!